Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre osoby zdają się mieć dom zawsze uporządkowany, mimo że mają tysiące zobowiązań? Odkryłam sekret i nie jest on tym, co możesz sobie wyobrazić. Nazywam się Regina, mam 52 lata, trójkę dorosłych dzieci i spędziłam połowę mojego życia, myśląc, że muszę poświęcać godziny każdego dnia, aby utrzymać wszystko w porządku. Byłam zupełnie w błędzie. Znasz to uczucie, kiedy wracasz do domu po pełnym dniu i wszystko jest w nieładzie. Tak właśnie żyłam, aż odkryłam, że drobne, jednominutowe działania mogą całkowicie zmienić naszą codzienność. Nie mówię tu o tych podstawowych wskazówkach, które wszyscy znają, jak na przykład ścielenie łóżka rano, choć to też jest ważne. Podzielę się z tobą czymś, czego nauczyłam się po wielu stresach i łzach. W zeszłym roku, kiedy zaczęłam opiekować się moją matką z Alzheimerem, zdałam sobie sprawę, że muszę całkowicie przemyśleć mój sposób organizacji domu. Czas stał się luksusem, którego już nie miałam. Pierwszym nawykiem, który zmienił moje życie, była to, co nazywam zasadą uchwytu garnka. Za każdym razem, gdy używam garnka, natychmiast ustawiam uchwyt skierowany w prawo. Wydaje się to głupie, prawda? Ale stworzyło to wizualny wzorzec, który pomaga mi natychmiast rozpoznać, które garnki były używane i wymagają umycia. Oszczędzam około 5 minut dziennie, nie musząc otwierać wszystkich garnków, aby sprawdzić, czy są brudne. Kolejnym nawykiem, który wprowadziłam, była metoda niewidocznej karteczki. Na każdej powierzchni w domu stolik kawowy, blat kuchenny, szafka nocna wyobrażam sobie żółtą karteczkę. Jeśli znajduje się tam więcej niż 3 przedmioty, które nie pasują do tego miejsca, czas na jednominutową mikroorganizację. To jak gra, którą prowadzę sama ze sobą. Rewolucyjnym odkryciem był system 5 palców do organizacji szafek. Każdy palec reprezentuje kategorię. Mały palec dla przedmiotów rzadko używanych, serdeczny dla przedmiotów sezonowych, środkowy dla używanych miesięcznie, wskazujący dla tych używanych tygodniowo i kciuk dla przedmiotów codziennego użytku. Przestawiam małą przestrzeń naraz, zawsze w ciągu jednej minuty, zgodnie z tą logiką. Pamiętam, jak moja najstarsza córka, Anna, śmiała się ze mnie, gdy widziała, jak liczę na palcach, organizując przyprawy. Dziś używa tej samej metody w swoim mieszkaniu w São Paulo. Czwartym nawykiem jest to, co nazywam zasadą pilota. Tak jak trzymamy pilot do telewizora zawsze w tym samym miejscu, aby go nie zgubić, stworzyłam strategiczne punkty dla przedmiotów, które mają tendencję do wędrowania po domu. Różnica polega na tym, że nie są to oczywiste miejsca, na przykład moje okulary do czytania zawsze znajdują się obok filtra do wody, ponieważ to miejsce, w którym zatrzymuję się kilka razy dziennie. Opracowałam również metodę kawy.
Podczas gdy czekam, aż moja kawa się zaparzy rano, dokładnie jedną minutę, wykonuję jedno zadanie organizacyjne. Może to być włożenie naczyń z suszarki lub przestawienie owoców. Niesamowite, jak ta zmuszona minuta oczekiwania zamieniła się w produktywny moment. I wiesz tę szufladę ze sztućcami, która zawsze jest nieuporządkowana. Stworzyłam przegrody z tektury po pudełkach po butach i taśmy klejącej. Ale sekret nie tkwi w samej przegrodzie, to, co nazywam zasadą samotnego sztućca. Jeśli znajdę sztućce poza miejscem, natychmiast, w mniej niż minutę, sprawdzam, czy nie ma więcej rozsianych po domu. Zwykle jest, i to zapobiega temu nagromadzeniu, które zwykle sprawiało mi ból głowy pod koniec dnia. Siódmy nawyk narodził się z zabawnej sytuacji z moim mężem, Karolem. Zawsze zostawiał skarpetki rozsypane po domu i pewnego dnia, zmęczona narzekaniem, stworzyłam wyzwanie odwrotnej drogi. Za każdym razem, gdy przechodzę z jednego pokoju do drugiego, spoglądam za siebie i obserwuję ścieżkę, którą przeszłam. To niesamowite, jak to sprawia, że zauważam drobne rzeczy nie na miejscu, które normalnie by umknęły. Dosłownie zajmuje to kilka sekund i zapobiega uczuciu, kiedy ten bałagan się pojawił. Przypadkowo odkryłam sztuczkę z gumkami. Umieściłam kolorowe gumki na klamkach drzwi szafek, zielony oznacza, że wszystko jest uporządkowane w środku, żółty, że potrzebna jest drobna organizacja, a czerwony, że wymaga pilnej uwagi. Pomaga mi to szybko zidentyfikować, gdzie muszę skupić energię, gdy mam wolną minutkę. Dziewiąty nawyk to to, co nazywam techniką półksiężyca. Kiedy czyścię jakąkolwiek powierzchnię, wykonuję ruchy półksiężycowe zamiast tam i z powrotem. Odkryłam, że nie tylko jest to bardziej efektywne, ale także pomaga mi nie zapominać o żadnym zakątku. Moja synowa, która jest fizjoterapeutką, wyjaśniła mi, że ten ruch jest również lepszy dla nadgarstków. Coś, co zrewolucjonizowało moją rutynę, to metoda głośnika. Umieściłam mały głośnik Bluetooth w łazience i za każdym razem, gdy gra określona piosenka, trwająca dokładnie jedną minutę, wykonuję zadanie organizacyjne w tej przestrzeni. Czasami jest to wyczyszczenie lustra, innym razem przestawienie produktów w szafce. Muzyka działa jak zabawny stoper. Stworzyłam także system ukrytego magnesu. Przykleiłam małe magnesy w strategicznych miejscach, pod zlewem, za drzwiami lodówki, wewnątrz szafki w łazience. Przytrzymują one listy z jednominutowymi zadaniami, które mogę wykonać w danej okolicy. Gdy czekam, aż woda zacznie wrzeć lub mikrofalówka zadzwoni, szybko sprawdzam najbliższą listę. 12. nawyk narodził się podczas pandemii, kiedy zaczęłam robić więcej zakupów online. To protokół pustego pudełka.
Zawsze trzymam puste kartonowe pudełko na każdym piętrze domu. Cokolwiek musi trafić na inne piętro, najpierw trafia do pudełka. Kiedy idę w górę lub w dół, zabieram pudełko ze sobą. Tak prosto. Oszczędzam wiele podróży w ciągu dnia. Jednym z moich ulubionych wynalazków jest sztuczka mentalnego zakreślacza. Mentalnie zakreślam fluorescencyjnie na żółto wszystko, co jest nie na miejscu. To tak, jakby mój mózg szybko skanował otoczenie, wyróżniając to, co wymaga uwagi. Robię to szczególnie, gdy odbieram telefon i spaceruję po domu. Opracowałam również metodę kontroli szkód. Zamiast czekać, aż bałagan się nagromadzi, stworzyłam małe stacje kontroli po całym domu, koszyk na schodach, haczyk za każdymi drzwiami, dekoracyjny słoik na stoliku kawowym. To punkty tymczasowego zbierania, które zapobiegają rozprzestrzenianiu się przedmiotów. I na koniec, ale nie mniej ważne, jest rytuał dzwonka. Zainstalowałam delikatny dzwonek przy drzwiach kuchni. Za każdym razem, gdy go usłyszę, czy to przez wiatr, czy przez przechodzących, wykonuję jednominutowe zadanie organizacyjne. To jak delikatne przypomnienie od wszechświata, by utrzymać porządek. A teraz, pozwól, że opowiem Ci coś, co odkryłam niedawno i co całkowicie zmieniło mój stosunek do organizacji. Znacie to powiedzenie, że potrzeba 21 dni, aby wyrobić nawyk. Otóż odkryłam, że dla mini nawyków trwających jedną minutę potrzeba zaledwie 3 dni. Dzięki temu udało mi się wprowadzić wszystkie te zmiany, nie czując się przytłoczona. Jedną z rzeczy, które zauważyłam, jest to, że wiele osób myli sprzątanie z organizacją. To są różne rzeczy. Na przykład stworzyłam to, co nazywam teorią 3 dotknięć. Jeśli muszę dotknąć przedmiotu więcej niż 3 razy w ciągu dnia, wyraźnie znajduje się on w niewłaściwym miejscu. Dzięki temu odkryłam, że mój otwieracz do puszek powinien być blisko kuchenki, a nie w szufladzie ze sztućcami, oraz że ładowarka do telefonu lepiej sprawdza się na stoliku kawowym niż w sypialni. Znasz to uczucie, gdy podgrzewasz coś w mikrofalówce. Stworzyłam wyzwanie 30 do 30. Przez pierwsze 30 sekund organizuję pobliską szufladę, przez kolejne 30 sekund czyścię powierzchnię. Niesamowite, jak te martwe momenty stały się sprzymierzeńcami organizacji. Interesujące odkrycie nastąpiło, gdy zaczęłam obserwować zachowanie mojego kota, Mruczka. On zawsze wybiera najbardziej strategiczne miejsca, aby usiąść i obserwować otoczenie. To zainspirowało mnie do stworzenia punktów obserwacyjnych po domu miejsc, w których zatrzymuję się na minutę, aby przyjrzeć się otoczeniu z innej perspektywy. Zaskakujące, jak inaczej można dostrzec bałagan. Stworzyłam również to, co nazywam niewidzialnym kodem kolorów.
Mentalnie dzielę mój dom na strefy kolorów. Niebieski dla miejsc odpoczynku, zielony dla strefy jedzenia, żółty dla obszarów pracy. Jeśli znajdę coś żółtego w strefie niebieskiej, wiem, że muszę to natychmiast rozwiązać. Wydaje się to skomplikowane, ale gdy się przyzwyczaisz, dzieje się to automatycznie. Technika, która odniosła ogromny sukces wśród moich przyjaciółek, to metoda odwróconego pilota. Tak jak mamy określone miejsce na przechowywanie pilota do telewizora, stworzyłam strefy zakazane, miejsca, gdzie dane przedmioty nigdy nie mogą się znaleźć. Na przykład żaden środek czystości nie może zostać na blacie kuchennym, nawet przez minutę. Zapobiega to pokusie zostawienia tylko odrobiny. Kolejnym ciekawym odkryciem był zasada szczęśliwej szuflady. Za każdym razem, gdy otwieram szufladę, muszę się uśmiechnąć na widok tego, co widzę. Jeśli się nie uśmiechnę, poświęcam minutę na uporządkowanie przynajmniej małej części. To imponujące, jak to zmieniło mój emocjonalny stosunek do organizacji. Metoda odwróconej karteczki również działa bardzo dobrze. Zamiast używać karteczek, aby przypomnieć sobie o czymś do zrobienia, używam ich do oznaczania obszarów, które już są uporządkowane. Tworzy to pozytywny efekt wizualny i motywuje mnie do utrzymania innych przestrzeni równie uporządkowanych. Stworzyłam także rytuał szklanki wody. Za każdym razem, gdy idę napić się wody, co robię wiele razy dziennie, wykorzystuję to na mikroorganizację drogi do kuchni. To tak, jakby każdy łyk wody oznaczał również łyk organizacji. I jest też sztuczka magicznego lustra. Umieściłam małe lustra w strategicznych miejscach w domu, wewnątrz szafki kuchennej, za drzwiami łazienki. Nie są one po to, by na mnie patrzeć, ale by powielać mój obraz otoczenia i zauważać rzeczy, których normalnie bym nie dostrzegła. Ostatnio opracowałam technikę, którą nazywam metodą zdjęcia mentalnego. Zanim opuszczę pokój, robię mentalne zdjęcie tego, jak wygląda. Kiedy wracam, porównuję rzeczywistość z zachowaną wizją. Pomaga mi to szybko zauważyć, czy coś się zmieniło lub znalazło poza miejscem. Niesamowite, jak nasz mózg można do tego wyszkolić. Kolejnym ciekawym odkryciem była sztuczka walizki podróżnej. Wiesz, kiedy wracamy z podróży i mamy dodatkowy zapał, by szybko uporządkować rzeczy. Postanowiłam zastosować tego ducha podróżnika na co dzień. Raz w tygodniu wybieram pokój i udaję, że właśnie wróciłam z podróży. Zaskakujące, jak to zmienia moją perspektywę i energię do organizacji. Stworzyłam także wyzwanie zagubionego przedmiotu.
Każdego dnia wybieram mały przedmiot i chowam go gdzieś w domu. Na koniec dnia poświęcam minutę, aby go znaleźć. Zmusza mnie to do dokładniejszego przyglądania się przestrzeniom, a często w trakcie poszukiwań kończę porządkując rzeczy. Metoda odwróconego timera zrewolucjonizowała moją rutynę. Zamiast ustawiać timer, aby przypominał mi o wykonaniu czegoś, ustawiam go, aby przypomniał mi o zatrzymaniu się. Na przykład, zaczynam organizować regał i ustawiam timer na 3 minuty. Kiedy dzwoni, muszę natychmiast przestać. Zapobiega to temu, że zatracam się w jednej czynności i zaniedbuję inne. Opracowałam również technikę ścieżki dźwiękowej. Stworzyłam playlistę z utworami trwającymi dokładnie 1 minutę. Każdy utwór jest przypisany do konkretnego zadania organizacyjnego. Kiedy odtwarzam playlistę, wykonuję zadania zgodnie z melodiami. To zabawne i pomaga mi utrzymać skupienie. Ciekawym odkryciem był zasada organizacyjnej grawitacji. Zauważyłam, że przedmioty mają tendencję do gromadzenia się na poziomych powierzchniach, stołach, ładach, szczycie pralki. Dlatego wyrobiłam sobie nawyk delikatnego pochylania tych powierzchni, gdy nie są używane. Na przykład książka umieszczona pod jednym końcem deski do prasowania zniechęca do gromadzenia się ubrań. Sztuczka z odwróconym magnesem odniosła sukces w moim domu. Zamiast używać magnesów do przyklejania rzeczy na lodówce, używam ich do oznaczania obszarów, które wymagają uwagi. Magnes na drzwiach szafki oznacza, że przy następnej okazji muszę uporządkować jej zawartość. Wymyśliłam również grę detektywa. Od czasu do czasu wybieram przedmiot, który jest nie na miejscu, i staram się mentalnie odtworzyć, jak się tam znalazł. Pomaga mi to zidentyfikować wzorce nieporządku i stworzyć bardziej skuteczne rozwiązania. Technika wędrującej karteczki okazała się bardzo przydatna. Zawsze mam przy sobie notes z karteczkami i za każdym razem, gdy zauważam coś, co trzeba zrobić, notuję to i przyklejam karteczkę dokładnie w miejscu, gdzie zadanie powinno zostać wykonane. Eliminuje to potrzebę scentralizowanych list i czyni zadania bardziej widocznymi. Na koniec opracowałam metodę kontrastu. Raz w tygodniu drastycznie zmieniam położenie mebla lub dekoracyjnego przedmiotu. Ten kontrast sprawia, że patrzę na otoczenie z nowej perspektywy i zauważam rzeczy, które wymagają organizacji, a które wcześniej stały się dla mnie normą. Technika, która czyni cuda, to to, co nazywam zasadą 5 zmysłów. Wchodząc do pokoju, poświęcam kilka sekund, aby doświadczyć go każdym zmysłem. Co widzę, co jest nie na miejscu? Czy słyszę jakiś dziwny dźwięk, na przykład niezamykaną szufladę? Czy czuję zapach sugerujący potrzebę sprzątania? To wielozmysłowe podejście pomaga mi wychwycić aspekty nieporządku, które normalnie by umknęły. Opracowałam również metodę pudełka niespodzianek.
W każdym pokoju mam pudełko, do którego wkładam przedmioty, których w danym momencie nie wiem, gdzie przechować. Raz w tygodniu poświęcam każdemu pudełku minutę, aby zdecydować o ostatecznym losie tych przedmiotów. Niesamowite, jak z tym czasem inkubacji łatwiej podejmować decyzję, co zrobić z każdym przedmiotem. Sztuczka niewidzialnej wagi była dla mnie rewelacją. Wyobrażam sobie, że każdy przedmiot poza miejscem dodaje niewidzialnej wagi do domu. Kiedy czuję, że dom jest ciężki, wiem, że nadszedł czas na szybką rundę organizacji. To zabawny sposób na utrzymanie motywacji. Stworzyłam to, co nazywam strefami przejściowymi. To małe przestrzenie między pokojami, takie jak szczyt schodów czy korytarz, w których umieściłam mini stacje organizacyjne. Przechodząc przez te strefy, szybko sprawdzam, czy mam przy sobie coś, co należy do pokoju, do którego zmierzam. To moment, aby zostawić to na właściwym miejscu. Technika lustra czasu była fascynująca. Umieściłam mały zegar obok każdego lustra w domu. Za każdym razem, gdy patrzę w lustro, sprawdzam godzinę i używam tego jako przypomnienia, aby wykonać jednominutowe zadanie organizacyjne. To sposób na połączenie dbania o siebie z dbaniem o otoczenie. Kolejnym ciekawym odkryciem był zasada odwrotnej entropii. Podstawy fizyki uczą nas, że rzeczy naturalnie dążą do nieładu. Dlatego wyrobiłam sobie nawyk, że zawsze, gdy opuszczam pokój, zostawiam go odrobinę bardziej uporządkowanym niż przed wejściem. To jak pływanie pod prąd nieładu. Metoda historii przedmiotów była nie tylko użyteczna, ale także emocjonalnie satysfakcjonująca. Kiedy znajduję coś poza miejscem, wyobrażam sobie historię tego, jak się tam znalazło. Pomaga mi to zrozumieć wzorce zachowań i stworzyć bardziej skuteczne rozwiązania. Stworzyłam również technikę emocjonalnego pilota. Tak jak używamy pilota do zmiany kanału, stworzyłam mentalny pilot, który zmienia mój stan emocjonalny w odniesieniu do organizacji. Jeśli czuję się przytłoczona, naciskam wyimaginowany przycisk, aby wejść w tryb jedna minuta na raz. Zasada słoika z ciasteczkami była przypadkowym odkryciem. Zauważyłam, że zawsze trzymamy na górze słoika te najpyszniejsze ciasteczka. Zastosowałam tę zasadę do organizacji. Najczęściej używane przedmioty zawsze są łatwiej dostępne. Wydaje się to oczywiste, ale zrobiło ogromną różnicę. Na koniec stworzyłam rytuał dzwonka wiatru. Powiesiłam dzwonek wiatru na werandzie. Za każdym razem, gdy go usłyszę, zatrzymuję się na chwilę i wykonuję mentalną organizację. Co trzeba zrobić? Co może poczekać? To sposób na wykorzystanie elementu natury jako przypomnienia o utrzymaniu porządku w domu. Wprowadzenie tych nawyków zmieniło nie tylko mój dom, ale całe moje życie.
Organizacja przestała być ciężkim zadaniem i stała się serią małych chwil wplecionych w mój dzień. Odkryłam, że prawdziwa magia nie tkwi w wielkich, okazjonalnych porządkach, ale w konsekwencji drobnych działań. Pamiętam, gdy moja najmłodsza córka, Beatrice, wróciła z uczelni na wizytę. Była pod wrażeniem zmiany i zapytała mnie, jaki jest sekret. Odpowiedziałam, że to po prostu codzienna troska o porządek, odrobina każdego dnia. Uśmiechnęła się i powiedziała: Mamo, przekształciłaś organizację w medytację. I wiesz co? Ma rację. Te mini nawyki organizacyjne stały się formą uważności, bycia obecnym i świadomym w swojej przestrzeni. Nie chodzi o posiadanie idealnego domu, ale o stworzenie otoczenia, które nas wspiera i przynosi spokój. Więc, jeśli czujesz się przytłoczony zadaniem utrzymania domu w porządku, pamiętaj, nie musisz robić wszystkiego naraz. Zacznij od jednego nawyku, jednej minuty dziennie. Będziesz zdumiony, ile możesz osiągnąć w małych chwilach. Prawdziwa zmiana dzieje się w detalach, w wyborach, które podejmujemy każdą minutę. Uwierz, twoja przyszła, bardziej zorganizowana i spokojna wersja podziękuje za każdą minutę zainwestowaną dziś.